Państwu. Nazywam się Kononowicz Krzysztof. Chciałem pogratulować dla pana Krzysztofa Woźnikowskiego na objęcie stanowiska komendanta wojewódzkiego w Wysokim Mazowiecku. Gratuluję za to. Panie komendancie, blisko pana jest niedaleko bomby i to zadanie jest panu w lesie i proszę pana, musisz pan jak najprędzej te bomby zabrać.
W lesie.
Dlatego, że ja chodzę na grzybki, na rybki, wszędzie, to proszę pana, bomby zagrażają dla ludzi życie. I bardzo proszę, żeby pan jak najprędzej to zrobił. Oddaję głos dla pana.
Niech pan przyjedzie na dobre lody. Czemu pan nie odwiedzi nas? Dziękuję panu, że policja trzecia zwróciła nam broń. O, broń tutaj zwróciła.
I chciałem jeszcze dodać, że taką broń jak ja posiadam, to każdy może posiadać tą broń, każdy może się bronić i tak dalej. I nie macie prawo dla nikogo, jak ja taką broń, a w przyszłym wywiadzie powiedziałem, że to Glock. Nie, to nie Glock, to jest broń gazowa. A blok to mój przyjaciel mieszkał w bloku. I on mówił, że mieszkał pod numer 13, a ja zrozumiałem, że pod 19. I powiedziałem blok 19 mieszkanie, a mieszkania są w bloku. No, jak się buduje pierwsze, to co się buduje? Blok. Od podstaw, a później w bloku powstają mieszkania.
Niech dzielnicowa przyjedzie na lody. Ja mam swojego dałbym loda do lizania.